Siemka, witam was bardzo serdecznie, zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz wciśnięcia tego czerwonego przycisku tam na dole, no wiesz, co masz zrobić. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka.
Dobra, pancernik, ile jeszcze realnie czasu? Bo wszyscy jesteśmy zniecierpliwieni już tutaj.
Możemy zaczynać.
Oho, czy dlaczego jak to powiedziałeś akurat był lag? Dobra, pancernik, to rozdawajcie wszystkim elitry, nakarmcie wszystkich. Macie jedną komendę, żeby wszystkich ładnie nakarmić.
Nie no, będą, będą ziemniaki zrzucać z nieba.
Oczywiście.
<laughs> Dajcie wszystkim suchy chleb, kawę na nich wylej.
Uuu!
O, już?
Okej. Dobra, no to ruszajcie panowie, słuchajcie, no ja wam życzę powodzenia w takim razie.
Ja pierdzielę.
Luki W jeden zero zero jeden trzy wpłacił pięć złotych.
Gramy, widzowie!
Cześć Nexe.
Cześć!
Dawaj jakąś przypałową historię, o której nie mówiłeś.
Eee, przypołowa historia to jest moje życie. Mamy bronię, widzowie. Turbo Blaster la... O!
Lil Uzi. Wy, ty, wy, mam Uzi.
Dobra, zabiłem! S!
Ale że Nexe z pierwszym fragiem?
Czekaj, napój energetyczny, pijemy.
Nie no, Nexe, ja się do ciebie tepam. Ja chcę zobaczyć, jak ten profesjonalny gracz tutaj zabija. Już pierwszy frag. Jaką masz broń, Nexe? Opowiedz o swojej broni. Co trzymasz w łapce?
Mam... Y... Czekaj. Nie mogę i temu wyrzucać.
Nexe za nie mówił.
Ja też nie mogę itemów wyrzucać.
Oho. Adminiusiuniu.
A jakich konkretnie itemów?
E, no, nie można zrzucać itemów. W sensie na przykład rzucam klocek i no nie...
Dokładnie tak, ponieważ klocki działają na zasadzie takiej, iż można stawiać nimi struktury w zależności od tego,
Mhm.
Pozeczka wpłacił trzy złote, ale to będzie ten
ile ma się danego surowca.
W sensie, no chciałbym coś postawić, ale no nie da się.
reset graczy czy nie? Pozdro dla każdego, kto się dostał i powodzenia.
Tak, bo musisz posiadać przynajmniej pięć danego surowca, który wykopiesz yy, kilofem.
Gdzie są wszyscy gracze? Gdzie są wszyscy gracze? Gdzie są wszyscy gracze? Właśnie szukam, szukam, szukam. Dobra. O! W ten sposób mogę szukać! Teleport to player.
A jak? Czekaj.
Teleport to player, okej. A i w ten sposób mogę, dobra. Zobaczmy, jak Yoshi mu idzie. Yoshi, co ty sobie tutaj zebrałeś? Bo widzę, że trzymasz trapdora w ręku. Co jeszcze trzymasz w ręku?
Sekunda. Shotguna na przykład.
Chłopie, ale wiesz, że shotgun jest blisko dystansowy, a ty jesteś na dachu. Tutaj na bliski dystans nikogo nie złapiesz.
Ja wiem. Ja wiem, spokojnie.
Czy to jest twoja specjalna taktyka?
Tak, specjalna taktyka to jest moja.
Regeneruję sobie żyćko, okej, okej, ale wiesz, że masz pełne.
Wiem, ale nie potrzebuję slota.
Dobra, Yoshi, żebyś później jak zginiesz, żebyś nie płakał, że straciłeś życie i nie mogłeś sobie go zregenerować, bo użyłeś swojego ogniska.
Nie ma problemu, o mnie się nie ma.
Yoshi, czy twoją taktyką jest kampienie tutaj do samego końca?
E, wiesz co? Moja taktyka jest taka, żeby przeczekać, póki nie muszę się ruszać, bo widziałem, że tutaj ludzie chodzą.
Dobra, rozumiem. Czyli u Yoshiego jest nudny gameplay. Idziemy do Nexe.
U mnie jest nudny, no u mnie jest nudny.
Nexe, czy u ciebie jest ciekawszy gameplay? Jest, widzę, że wjazd będziesz robić.
Wiesz co?
Rozbierasz strukturę. Masz, masz Nexe. Podpowiedź od Adminiusiunia.
Co tam?
Masz bronię po prawo. Nie wiem, czy to twoje. Na ziemię lecą.
Jakie? W sensie tu?
Na ziemię, tutaj, no.
No ja wiem, no ale to jest taki pistolecik jakiś to są.
O, no dobra, dobra. Ja tutaj widzę, że to... No dobra, dobra. Widocznie się mylę. Gdzie ten Nexe polas?
Kurde, mam problem. Hmm.
Dobra, śledzimy Nexe. Nexe nie wie, że tutaj chowa się gracz. Czy ten gracz go zaatakuje? Nie, ten gracz nie widział Nexe. Zobaczmy, jakie będą tutaj przeszkody, które napotka Nexe w walce o tysiąc złotych, moi drodzy. Zebrał kolejną broń. Na razie jest całkiem nieźle tutaj uzbrojony. Wydaje mi się, że ma potki, ma broń. Graczy wokół niego jak na chwilę obecną nie ma. Okej, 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 dobra. Przelećmy dalej, zobaczmy. Czy się odbywają się tutaj może jakieś bitwy na otwartym terenie? Mamy tutaj gracza. Mamy tutaj Jacka. I Jack jest tuż przy Nexe. Nie widzą siebie jeszcze. Jeszcze siebie nie widzą. Jeszcze nie strzela. Nexe go nie zauważył. I Jack też go nie zauważył. Jak oni siebie nawzajem minęli? Jak to się stało niby? Okej, okej, nie pytam, nie pytam, nie pytam. Jak się myślałem, że będzie epicka bitwa, oni siebie nawzajem minęli.
Jak się strzela? Ktoś na czacie pisze.
To jest zwycięzca, on tylko tutaj specjalnie <laughs> zmyla przeciwników. Nexe, ominąłem, w ogóle, w ogóle się minąłeś z dwoma osobami, ale się w ogóle nie zauważyliście.
Tak?
Nie wiem, jak to się stało.
Kurde, to jest... O, widzę.
Oho.
Ja dalej nie wiem, o co chodzi z tą ścianą.
Nexe kogoś zauważył.
A, dobra, już wiem, o co chodzi z ścianą. Ale siara z tym jedzeniem jest.
Nie, nie, na razie nigdzie nie atakuje jeszcze Nexe, dobra. Przelećmy się dalej przez kolejnych graczy. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze jest, jeszcze jest tutaj na otwartym terenie. Pamiętajmy, że gracze również mogą latać na elytrach, zatem mogą się szybko tutaj przemieszczać. Przy spawnie nikogo tutaj nie widzę, chociaż tutaj... Uuu, tutaj jest mega dużo przedmiotów! Na spawnie ile jest przedmiotów! Ktokolwiek, kogokolwiek jeszcze, kto, jeżeli ktoś nie ma przedmiotów, naprawdę zapraszam na spawn. Tam jest tyle itemów, że na pewno coś znajdziecie dla siebie.
On chyba nie widzi, widzowie.
Peru wpłacił pięć złotych, siema. To mój pierwszy donate na Twitchu.
Siema.
Jesteś najlepszym streamero slash youtuberem na świecie.
Dobra, zabiłem S!
Uuu, i poleciało morderstwo idealnie, ale czy... A nie, dobra, to jest Rufi. Rufi, ty widać ciebie, nie jesteś na spectacie swoją drogą.
Dobra, Nexe się leczy tutaj. Yoshi, jak ci idzie?
Wiesz co, idzie mi, idzie mi świetnie, gdyby nie to, że nie mam nic do leczenia.
Drugi...
A tro...
O, nie masz nic do leczenia. Chciałbyś pewnie mieć ognisko, które wtedy zużyłeś bez powodu.
Yy, wiesz co, yy, nie odpowiem, żeby po prostu nie robić pajaca.
Yoshi, spokojnie, ja już mam dwa fragi, ja fraguję za ciebie.
Dzięki, przyjacielu. Ja na ciebie zawsze mogę liczyć, no.
O, dobra, dobra, znalazłem wreszcie. Uuu, dwóch graczy będzie się właśnie tutaj walczyło ze sobą. Tylko że problem jest taki, że jeden widział drugiego, a drugi jest całkowicie nieświadomy obecności pierwszego. Dobra, zobaczmy, Kuba się tutaj powoli zakrada i zaatakował Vermaxa! Vermax ma tylko osiem zdrowia, cztery serduszka. Chował się, atakuje, atakuje.
Ja mam pewien problem, mianowicie ciągłe żarcie.
Kuba go strzela, strzela w niego i wyeliminował go. Nie miał żadnej szansy, żadnej szansy nie miał. Przed chwilą Ne- Nexe coś krzyknął, co się u Nexe stało? Czyżby Nexe był tutaj atakowany? Nie, nie, Nexe chyba znalazł jakieś potężne przedmioty.
Ej, jak działa snajperka?
Właśnie, no, też nie wiem.
Ej, Mandzia, walkam! Dobra, zabiłem! O! Trzeci frag, widzowie! Ognisko bym wziął chyba. Ale że... No chyba cię boli coś. No nie! Zginąłem! F. Gościu mnie dojechał. No dojechał mnie F.
Niestety Nexe.
Właśnie, no, też nie wiem.
Okej, Kuba ponownie atakuje. Kuba...
Mandzia, walkam!
Kuba jest graczem, który już wielokrotnie...
Dobra, zabiłem! O!
Kuba jest graczem, który już zdobył wielokrotność fragów. Zobaczymy, kolejnego wyeliminował. Kuba jest naprawdę tutaj potężnym zawodnikiem. Ale Kuba jest zaatakowany teraz od pleców. Czy uda mu się odpowiedzieć siłą ognia? Atakuje! Jego agresor się wycofuje, dostaje wszystkimi strzałami prosto w twarz i tak się kończy zadzieranie z Kubą, proszę państwa. Ty, Kuba, to jest potężny zawodnik, już ma trzy fragi na swoim koncie.
No nie! Zginąłem! F. Gościu mnie dojechał.
F?
Niestety, Nexe.
No dojechał mnie F. Uwaga.
Ale czy Yoshi dalej żyje?
Czemu gdzieś...
To jest najważniejsze pytanie.
O, leczy. Leczy, ta, działa, działa.
Yoshi, cała nadzieja w tobie!
Żyje.
Cała drużyna youtuberów została <laughs> tylko w twojej osobie.
No pewnie, że tak.
Nikogo innego nie ma.
Aj, aj, aj.
Kuba podąża dalej.
Czuję presję, czuję presję, wiesz?
Otworzył sobie skrzynkę, znalazł mleczko, znalazł potiona.
I trochę zażenowanie, że zostałem ja tylko. Znaczy spośród dwóch.
Dobra, Kuba się uleczył już do samego końca.
Myślałem, że mój przyjaciel ma... Okej, taki ma zasięg.
Ach, Yoshi na chwilę obecną zaatakował niewinną świnkę. Jeszcze chyba nie wie, że świnka to nie jest gracz, który mu zagraża.
Kurde, nie? Sorry, nie wiedziałem. O nie!
Ja... Mi się bardzo podoba jak...
Nie!
<laughs> Mi się bardzo podoba, jak ktoś zginął i mówi, że to jest nie fair i to jeszcze raz.
Mi się podoba, jak Yoshi się wchodzi w jakieś takie... No Yoshi wygra.
A gdzie jest Yoshi?
Nie.
Tepnij, tepnij się do Yoshiego i zobacz, jaką on ma sytuację.
Nie mogę. A mogę.
No zobacz na niego.
<laughs> O dobra, Yoshi, chyba na psychę mu weszliśmy.
Ta, troszeczkę weszło, troszeczkę weszło. Ja, ja już nie kampię, wszyscy mnie wyzywają, więc... Ja idę.
Jest taki jeden gracz, którego ja ci polecam Nexe śledzić. Nazywa się Jakub Bzgz. Jakub Bugs.
Czemu?
Ma chłop trzy fragi, z czego dwa razy zaczął ktoś go atakować w plecy i za każdym razem sobie poradził. Jest naprawdę, jest moim faworytem, jeżeli chodzi o tę rozgrywkę. Co prawda nie widziałem.
Ja właśnie widzę użytkownika...
I patrz, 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 będzie atakować, będzie atakować, będzie atakować właśnie. Dostrzegł, dostrzegł przeciwnika. Kuba będzie ponownie atakować. Dajesz, Kuba. Jakub atakuje. Od prawej strony podbiega. Jego przeciwnik nawet nie wie skąd otrzymał strzały. Ślepy zaułek. Chowa się w rogu. Za kratami.
O!
Na shifcie jest zakradanie się. Chowa się tutaj w rogu. Kuba? Kuba jednak zrezygnował. Kuba jednak nie będzie walczyć. Nie mógł znaleźć przeciwnika.
No, no, no.
Wycofał się jednak.
No wiesz, na spokojnie, tak jak mówiłem.
Czemu ta mapa się tak powoli zmniejsza bardzo?
Możemy to, możemy to, to tego przyspieszyć w kolejnej rundzie.
A Adminiusiuniu, ile jest tego ludzi?
No,
jedenaście.
no nie.
jedenaście. Zaraz top dziesięć widzowie. Z jedenastu osób trzy dostaną nagrody. I pomyślcie sobie, że to moglibyście wy, być, być wy, ale chciałbym się Minecrafta odpalać.
Admin, admin jeżeli może... O, Yoshi, czy ty właśnie zamor... Yoshi, jesteś w top dziesięć!
Jazda?
Yoshi, jesteś w top dziesięć!
Brawo.
Nikt się tego nie spodziewał!
Jak to nie? Na początku mówiłem, że
I po... A, a, no, no, bo ja wierzę, że ty wygrasz, a nie, ale że top dziesięć, Yoshi, gratuluję.
Kamper, kamper, kamper.
Kamper.
Yoshi, ja ciebie cały czas obserwuję, nie spuściłem ciebie z oka nawet na sekundę.
Tak, cały czas, cały czas.
Cały czas.
Bo jesteś moim faworytem w tym turnieju, Yoshi.
Na pewno. A, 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 a.
Kuba, Kuba wyleciał na elytrze, e, to znaczy, przepraszam, miałem bez przycisku mówić.
Cały czas, Mandzio.
Kuba wyleciał na elytrze. Yoshi cały czas ciebie obserwuje, spokojnie. Kuba, Kuba teraz jest w lesie.
Kuba wyleciał na... No, obserwuję cię, obserwuję.
Dobry skok, Yoshi, dobry skok.
Dzięki, dzięki.
Dobra, Kuba się chowa tutaj przy autobusie. Dalej lutuje, cały czas szuka lepszych przedmiotów, stara się znaleźć lepszy lut. Ale czy może on znaleźć jakikolwiek lepszy lut? Czy Kuba już nie ma najlepszych przedmiotów, jakie tylko może by mieć? Zobaczmy. Kuba powoli, spokojnie.
No i zgubiłem każdego i nie mogę się przeteleportować.
W pancerniku. Wydaje mi się, że trzeba, że wypadałoby troszeczkę przyspieszyć tę strefę.
O, Yoshi!
Co ty o tym sądzisz? Możecie to zrobić?
Strefy będziemy mogli dopiero przed kolejną grą, w sensie na następną grę.
Przed kolejną grą, dobra, dobra, dobra.
Dawaj, Filip.
Tak nie spodziewaliśmy się, że tak szybko pójdzie.
No ilu jeszcze, bo ja...
Że się wybiją tak szybko.
Ja cały czas siebie obserwuję. O, Kuba znalazł skrzynkę. Znalazł w niej snajperkę, ale czy Kuba będzie używać snajperki? To jest pytanie.
Dawaj, Filip.
Halo?
O, dziura.
Tak, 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 można wejść na Optifine, oczywiście, że tak, sam jestem na Optifine.
Czy ty teraz nie wyjdziesz? Co za bar!
Weź mu pomóż, proszę.
No przecież mamy...
Nie no, zniszczy to. Zniszczy to Achilow.
Dobra, Kuba powoli tutaj wszystko zwiedza. On chyba zauważył jakiegoś gracza, bo nagle zaczął shiftować. Czy tutaj w pobliżu jest jakikolwiek gracz? Ja nikogo tak naprawdę nie widzę.
O, już masz gościa? O.
O, o, jeju! Yoshi został właśnie wyeliminowany!
Jest.
O trzy W został wyeliminowany przez Kubę!
Co jest? Widziałeś to, Mandzio?
Widziałem, widziałem, widziałem. Biedny Yoshi, niestety, ale boję się, Yoshi, i tak by się miał szans, ponieważ potężny Kuba był tuż przy tobie. Kuba teraz lutuje wszystkich, zbiera przedmioty.
W ogóle y, adminiusiu chyba skopy nie działają w snajperkach.
Nie było założenia, że scope ma działać. Chodzi o to, że snajperka po prostu ma dużo większe obrażenia niż inna broń.
No.
Pytanko top ile byłem, bo akurat telefon miałem.
To dlatego zginął, czyli Yoshi by wygrał, gdyby nie to, że nagle dostał telefon.
Wygrałbym, wygrałbym. Tak, prawda. Który byłem?
Dziewiąty.
O nie! To oznacza, że Kuba ma zagwarantowane ósme miejsce już.
Gdzieś.
Podoba mi się Mandzio, który komentuje głosy Bladiego.
<laughs> Bo to jest jedyny głos do komentowania czegoś w momencie, kiedy znalazłeś tylko jednego gracza, więc go śledzisz, bo nie wiesz, gdzie jest cała reszta.
Gałgan... Gałgan Yoshi.
O tak, zginął tylko dlatego, że używał telefonu.
Poległ od rąk Kuby.
No co za fatalna pomyłka.
A pamiętajcie, że pod koniec dnia i pod koniec tego eventu i tak Mandzio jest zawsze podejrzany.
Aj, aj, aj. <laughs>
Ja już kiedyś mówiłem, że Bladi przegra sensu.
Ale ja się nie spo- ja się nie spodziewałem, że Kuba zadzwoni specjalnie do Yoshiego, żeby wyeliminować najpotężniejszego zawodnika.
No mnie, nie? Wiadomo.